Siema, witamy was bardzo serdecznie w pierwszym naszym filmie na YouTube, który będzie wstępniakiem. Jest ze mną, ja jestem oczywiście Flash i jest ze mną Ray, a także Elektrodust.
Siema.
Siema, siema.
Dzisiaj wam przedstawimy krótko, zwięźle, co mniej więcej pojawi się na naszym kanale.
Na temat.
Jakieś tam krótkie informacje na ten temat.
Czołg.
Jakie mniej więcej gry, co i jak, tak dokładniej. To co, może Ray, coś powiesz na ten temat?
Mówisz, żebym zabrał głos? Okej, w porządku, niech będzie.
Tak, zabieraj. Dał.
Także tak, na pewno się zajmiemy gameplayami z różnych gierek, czy to jakichś free-to-playów, czy normalnych. Let's playe, poradniki, wideo recenzje, recenzje filmów, gier, oczywiście seriali, takie tego typu rzeczy będziemy starali się nagrywać. No i przede wszystkim no, będziemy się dobrze przy tym bawić, tak? No po to są gry komputerowe, nie?
O. No ba.
Elektro, co byś jeszcze tak powiedział od siebie może na wstępny film?
No mam nadzieję, że nam to będzie bardzo dobrze wychodzić, że będzie wam się podobać to, co prezentujemy sobą. Bo ja myślę, że jesteśmy bardzo ciekawymi ludźmi. I nasze, no może nie jesteśmy zbyt dobrymi graczami, nie? Tutaj nie ma wątpliwości.
Ciągle się uczymy.
Tak właśnie, cały czas się do perfekcji próbujemy dojść, tak?
Doszkalamy.
Ale mam nadzieję, że się wam to będzie wszystko podobać, że będziemy to ładnie kontynuować.
Elektro, co ty masz polskiego?
To, co mam, zostanie między mną a mną, więc
<laughs> Weź daj spokój.
<laughs>
na pewno mam lepszą ocenę od ciebie, mój drogi przyjacielu, <laughs> więc
Przestań. Dobra, żeby nie przeciągać, żeby to się nie dłużyło, chyba powiedzieliśmy to, co...
Przynudził, pogadał.
Tak, przynudził tam popierdolił se.
próbowałem dość ładnie zaprezentować tutaj, ale dobra.
Powiedzieliśmy, co będziemy robić. Przede wszystkim stawiamy na dobrą zabawę, <laughs> ale nie mogę z tym człowiekiem. I co? No i będziemy się starać jakoś systematycznie wstawiać filmy na nasz kanał.
Tak, tak.
Od poniedziałku do niedzieli.
Systematyczność?
To nasze drugie imię.
Tak jest. Tak jest. <laughs>
Także doglądajcie nas, jak się podobało, wiecie dobrze, co robić.
Zapraszamy.
Dokładnie.
I jednocześnie dziękujemy za nasz pierwszy film.
Dokładnie. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Tak jest.
Mówił Ray.
Flash.
I elektro.
Oh yeah.
Trzymajcie się, na razie.
Siemano.